Witam Was serdecznie, tutaj Maniek z kanału Maniek na rowerze. Dzisiaj Was zapraszam na film, czwartą część filmów o gadżetach i akcesoriach do rowerów składanych. Dzisiaj będę Wam opowiadał o torbie na rower. Słuchajcie, mam tutaj dwie torby, więc będzie jeszcze jeden odcinek. Musicie się uzbroić w cierpliwość. Więc tutaj powiem Wam, co to jest za torba. Jest to torba na rowery składane o kołach 16 cali i 20 cali. Folding bike, czyli rowery składane. Otwieram Wam pierwszą torbę. Jedna torba jest tańsza, druga jest droższa. Zobaczymy, jakie są różnice. Więc pierwsza torba jest w kształcie plecaczka. Mamy plecaczek. Kiedy rower mamy złożony, rozłożony i sobie jedziemy gdzieś, możemy sobie go po prostu plecaczek włożyć na plecy. Plecaczek jest z gumą, także możemy tu przytroczyć jakąś bluzę. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy jakąś kieszonkę na niewielkie drobiazgi. Także można tu włożyć jakąś dokument, portfel. No, portfel może nie, blisko pleców nie będzie aż tak wygodnie. Także tutaj mamy też szelki, które są szelkami takimi siatkowymi, także nie będą za dużo się pocić. Jeżeli będziemy mieli trudności w zakładaniu, jedna część szelki jest na zatrzask, druga już nie. Dobrze. Więc przejdźmy do rozkładania tej torby i pakowania roweru. A więc otwieramy pierw plecaczek i patrzymy, jak wygląda i jak tutaj jest skonstruowana ta torba. Ja nigdy tego nie robiłem, to jest mój pierwszy raz, także tu musicie się... O! Ta torba jest osobno, także mamy osobną torbę, którą możemy potem wykorzystać podczas jazdy. Jeżeli mamy spakowany rower, możemy tutaj sobie włożyć inne gadżety z tego roweru do tej torby. Dobra. Przejdźmy do samej torby. Tu mamy torbę. Torba wygląda, jakby była wykonana z kodury.
Mamy też elementy takie ślizgę pod, no ślizgę, tak żeby było chyba łatwiej do utrzymania w czystości. Otwieramy dalej. Mamy tu kieszeń. Prawdopodobnie na jakieś gadżety od tego rowera tam możemy włożyć. Wchodzimy tu dalej. I mamy taką wielką torbę. Nie wiem, czy widzicie. Taka wielka torba, w którą zaraz będziemy pakować składaka. Tej torby będziemy zaraz pakować starego Dahona i buzibajka 16-calowego. Zaczniemy od 20-calowego Dahona. O, jeszcze trochę siodełko schowamy. Dobra. Pakujemy. Pakujemy na początek Dahona. Tu mamy takie rzeczy. Paseczek. Zaciągamy tu. Tu. Prawie by mi uciekł. No i mamy naszego składaczka zapakowanego w piękną stylową torbę. Do tego jeszcze bagaż, mamy jeszcze plecaczek i możemy ze swoim składaczkiem iść do autobusu bądź pociągu, nikogo nie brudząc. W ten sposób zabrać swój rower na wyprawę.
Spakujemy Uzi Bike'a. Uzi Bike jest mniejszy, także nie powinien mieć tak tylu problemów, ale jest wyższy, także tu będę musiał pomyśleć, jak go spakować, żeby no, dużo nie trzeba myśleć. Trzeba tylko pamiętać, żeby pedały były złożone. To samo paseczki z przodu. <clears throat> Paseczki z przodu. Paseczki z tyłu. Rzep na rączkę. I mamy rower spakowany. Wrzucamy go na ramię. No tu trochę nie wszedł do środka, ale to chyba już nie będzie przeszkadzać. Można tu trochę popracować nad tym, żeby on trochę bardziej do tyłu i przeszedł, bo rower ten 20-calowy jest troszkę szerszy, a niższy. Ten jest wyżej, ale jest wąsszy, tak żeby trzeba było jakoś tutaj go lepiej ułożyć w tej torbie. Powiem Wam, że dość fajny produkt. Podoba mi się. Dobra. Słuchajcie, zawsze fajnie jest, jak ktoś pokazuje nowy produkt, który rozłożył i włożył tam jakiś tam, tutaj akurat w przypadku moim to jest rower, ale teraz musimy go spróbować fabrycznie spakować, żeby pasował do tego oto plecaczka. Więc zabieram się do roboty. Instrukcji obsługi do złożenia tej torby nie ma. A, jeszcze zapomniałem, jak się nazywa ta torba. To jest Mirage? Chyba Mirage.
Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem. No i teraz pakuję go do tej torby. Najlepiej sobie zawsze przymierzyć, jak musi być pakunek dobrze spakowany, jak musi być przygotowany do pierwotnego pakowania. Tutaj pomocną w tym pakowaniu jest podłoga, która jest usztywniona, więc wystarczy tylko pozakładać tą torbę do wielkości podłogi. Spróbować ją teraz włożyć tu. No, trochę szwy trzeszczą. Także przy składaniu też trzeba się trochę postarać, żeby nie rozwalić tej torby, która jak zwykle ma pojedynczy zamek. Nigdzie się nie rozerwało, więc plecaczek na plecy. Tak to się prezentuje. Śmiało można go wykorzystywać. Mam nadzieję, widzieliście. Śmiało można go wykorzystywać. Śmiało możecie go wykorzystywać do wycieczek. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinku. Zapraszam Was do kolejnego. Trzymajcie się, na razie.